Cześć, tu Moustapha M'Baye. Z dumą mogę ogłosić, że w przyszłym sezonie również będę reprezentował barwy Jastrzębskiego Węgla. Problem starało się, żebym wrócił, ale stwierdziliśmy, że dajmy sobie jeszcze szansę tutaj w Jastrzębiu. Ja się bardzo cieszę, że była taka wola ze strony klubu, ale i też z mojej strony ja poczułem się tutaj niesamowicie. Przeżyłem tutaj coś wspaniałego i dlaczego tego nie kontynuować? Ja jestem dumny, że mogę być w takim klubie. Dla każdego siatkarza być w klubie z taką historią, tak dobrze zorganizowanym, który bije się o najważniejsze cele, który w składzie ma niesamowitych graczy, od których też możesz się wiele, wiele uczyć, ale którzy też mogą cię inspirować każdego dnia, więc po prostu chcę dalej być wśród tych najlepszych i podnosić swoje umiejętności. I cieszę się, że gdzieś tam te dwie strony się dogadały. Ja czułem, że jakby jeżeli będzie taka możliwość, żeby zostać tutaj, to trzeba się dogadać, bo wydaje mi się, że ta koszulka Jastrzębskiego Węgla do mnie pasuje i w przyszłym roku, niezależnie jaki będzie projekt koszulki, wydaje mi się, że dalej będzie dobrze na mnie leżała. Na pewno najlepszy w mojej dotychczasowej przygodzie z siatkówką. Teraz jak jesteśmy w sumie świeżo po tych wszystkich wydarzeniach, ale jak teraz sięgam pamięcią do tych wszystkich chwil, do tych pięknych chwil, no to dreszcz mi gdzieś przechodzi, no bo było to niesamowite na pewno, niesamowity okres, dużo, dużo zdrowia serca zostawionego na parkiecie i no, będzie to na pewno w moim sercu na wyjątkowym miejscu.
Ogromny sukces. Niedosyt też na pewno zostaje, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia i gdzieś tam wiadomo, że zawsze chce się zająć to pierwsze miejsce, ale Mistrzostwo Polski, dotarcie do tego finału, no, były to piękne chwile i tak jak powiedziałem, walka, te boje, które toczyliśmy, na pewno zostaną w głowach kibiców na długo i w sercach zawodników. Wydaje mi się, że jeden taki moment, który przychodzi mi do głowy, to te wszystkie spotkania i emocje, które towarzyszą, adrenalina, która jest na boisku. Czasami powoduje to, że jak chcesz wrócić myślami do jakiegoś spotkania, to nie jesteś tak w stanie poukładać sobie tego chronologicznie, co się wydarzyło, tylko zostają właśnie takie różne obrazy i jednym z takich obrazków jest jak moment, w którym no, hala po prostu praktycznie odleciała i była już ostatnia piłka finałowego spotkania tutaj u nas o Mistrzostwo Polski i pamiętam, że byłem na zagrywce i cała hala wstała, krzyczała ostatni i w tym momencie mieliśmy bardzo dużą przewagę, więc raczej było pewne, że zaraz za chwileczkę sięgniemy po ten tytuł mistrzowski i to jak stałem na tej zagrywce i cała hala właśnie eksplodowała radością, no to było coś po prostu niesamowitego i ten obrazek mam gdzieś w głowie. Co mogę teraz o tym powiedzieć, że zawsze gdzieś, wiadomo, cały sezon idzie, toczy się i gdzieś tam myślisz powolutku o tym końcu, jak żeby po prostu gdzieś myślami, wiadomo, że jest zmęczenie i to wszystko się na siebie nakłada, więc gdzieś tam wybiegasz, że został już tylko miesiąc, trzeba tam dać z siebie maksa i jak dzisiaj pamiętam, jak jeszcze właśnie myślałem, a jeszcze tylko miesiąc pełnej mobilizacji i zaraz koniec. I to wszystko zlatuje w sekundę. To było niesamowite. Ja czuję taki troszeczkę wręcz smutek wewnętrzny, że to już jest koniec tego sezonu, no bo zamyka się pewna historia. W jednym sezonie drużyna się rodzi i umiera i właśnie troszeczkę czuję taką delikatną pustkę, że to już jest koniec, że już nie przyjdę jutro na ten trening wspólnie z tymi chłopakami, z którymi jeżeli walczysz z kimś na boisku, to ta osoba staje się gdzieś też częścią ciebie i taką dla swój sposób rodziną. I mówię, że jeżeli idziesz z kolegą z drużyny w bój, no to później wiąże was coś wyjątkowego. I z tymi chłopakami na pewno wiąże mnie właśnie to, że stoczyliśmy nie jeden pojedynek i gdzieś to, że to już jest koniec, na pewno jest troszeczkę takie przygnębiające, aczkolwiek no mówię, że zostaną niesamowite wspomnienia. Ja przychodząc tutaj miałem jakieś marzenia, wiedziałem, że jest to grupa takich zawodników, którzy są w stanie sięgać po najwyższe cele i ja po prostu wiedziałem, że ja muszę po prostu dać z siebie wszystko, żeby też być tego częścią i żeby w jakiś sposób pomóc tej drużynie i wydaje mi się, że to mi się udało. Nie sądziłem chyba, znaczy sądziłem, ja nie widziałem też innej opcji, że to się wszystko tak dla mnie potoczy, ale no, chyba się potoczyło nawet lepiej niż myślałem, więc jakby ja jestem bardzo wdzięczny i nie ma w ogóle u mnie mowy o takim, wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale ja nie mogę powiedzieć, że czy jakiś zawód, czy że nie wygraliśmy tego finału Ligi Mistrzów. Nie, ja jestem dumny z tego, co osiągnęliśmy i co samemu osiągnąłem. Wydaje mi się, że to na chłodno będzie trzeba, jeszcze przyjdzie na taką chłodną analizę, każdy gdzieś tam. Wiadomo, że jeżeli każdy by coś może zrobił troszeczkę lepiej i może by to się złożyło na to, że może my byśmy wygrali ten finał, ale no, trzeba spojrzeć też na to, no, ile zdrowia, ile serca, jaka tam była walka. To też taki jeden mecz jest troszeczkę inny niż taka rywalizacja do trzech wygranych spotkań i no na pewno gdzieś ciężar tego spotkania czuć przed, jak wychodzisz tam na parkiet. I nasza gra nie była tak płynna i nie układała się tak jak w tej rywalizacji finałowej, a mimo to wiedzieliśmy, że to jest ostatni mecz i nie ma tutaj mowy o tym, że gdzieś tam się w jakiś sposób poddasz czy podłamiesz podczas spotkania, dlatego że nie idzie tak, jakbyś sobie gdzieś to wymarzył i tak jak ostatnie mecze graliśmy. Ja czułem, że gdzieś po prostu to jest mecz, który trzeba pociągnąć, że tak powiem, z wątroby, z serducha, dać jeszcze coś ekstra i no i mówię, zostawiliśmy tam kupę zdrowia i kupę serducha, zaangażowania i gdzieś ten tiebreak to jest loteria i no niestety tak czasem w sporcie bywa. No, sport jest piękny, ale też niestety jest brutalny.
I no niestety oni ten puchar wznieśli, no ale tak jak mówię, to była niesamowita walka, no prawdziwa wojna siatkarska i no ja się czułem w pewnym momencie, jakbym był po prostu na tej włoskiej ziemi gladiatorem i <laughs> ludzie chcieli krwi i chcieli igrzysk i wydaje mi się, że to daliśmy kibicom i to na pewno zostanie w ich pamięci, że Jastrzębianie, jeżeli wychodzą na parkiet, to można być pewnym tego, że będzie po prostu walka do ostatniej piłki. Wydaje mi się, że przybyli bogowie siatkówki i to był spektakl. Ja gdzieś tam dostając jakieś wiadomości, no to każdy gratuluje jakby tego, jaki charakter pokazaliśmy i to, jakie to było niesamowite spotkanie. I wydaje mi się, że no w tym, że tak powiem, prime time telewizyjnym to chyba było, że tak powiem, najbardziej atrakcyjne widowisko, które można było sobie odpalić w telewizji i ci, którzy oglądali to spotkanie, na pewno się nie zawiedli. No mówię, wiadomo, że szkoda, że nie wygraliśmy tego spotkania, ale wydaje mi się, że też po czasie jeszcze bardziej będziemy doceniać to, co zrobiliśmy tam w tym Turynie, chociaż tak jak mówię, ja czuję już teraz wielką dumę i satysfakcję, bo było to coś niesamowitego i takie chwile zostają w głowie na długo i jak już będę takim dziadkiem, to wydaje mi się, że będę mógł wnukom opowiedzieć, że dziadek był kiedyś gladiatorem <laughs> i walczył na śmierć i życie na arenie, bo takie miałem odczucie, że po prostu zostawiam tam wszystko, co mam. Ja na pewno dziękuję kibicom, bo tak jak mówię, ten obrazek tego w finałowym spotkaniu, gdy cała hala krzyczy ostatni i widzę radość kibiców na twarzy, to zostanie ze mną na zawsze i był czymś niesamowitym w moim życiu. I mam nadzieję, że w przyszłym sezonie też będziemy cieszyć się wspólnie, że będą nas dopingować i że ta hala nieraz jeszcze odleci i przyniesiemy wiele, wiele radości wam, kibicom, a wy będziecie nas wspierać.